Chociaż oczekuje się, że wzrost gospodarczy w Kanadzie spowolni, prognostycy nie wzywają do recesji w naszej prowincji, a oto kilka różnych powodów. Szczęśliwego nowego roku. Monika Lokietko z E X P Realty. Zwykle skupiam się na aktualizacji rynku z danymi z poprzedniego mie- miesiąca, ale chciałam rozpocząć rok od tego, co Calgary Real Estate Board, C R E B, prognozuje dla naszej prowincji w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Cztery wskaźniki, które pomogły im opracować właśnie tą prognozę, to, y, oprocentowanie kredytów, inflacja, liczby ludności, zatrudnienia i podaży mieszkań. Więc popatrzmy tutaj na różne rzeczy. Oczekuje się, że Bank of Canada nie obniży docelnych stóp procentowych do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jednak przed końcem dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku możemy zaobserwować zawężający się spread na oprocentowaniu kredytów hipotecznych. W ciągu pierwszych trzech kwartałów w dwa tysiące dwudziestym drugim roku Alberta odnotowała gwałtowny wzrost migracji zarówno międzynarodowej, jak i międzyprowincji, a najwięcej właśnie przeniosło się z Ontario i B C. Calgary też odnotowało największy wzrost zatrudnienia w prowincji, ponieważ skorzystało nie tylko z wzrostu zatrudnienia związane z zniesieniem się ograniczeń COVID, ale także odnotowano silne zyski w stanowiskach zawodowych, naukowych i technicznych. Oczekuje się, że wzrost liczby miejsc pracy zwolni się w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku do jednego procenta, jednak wcześniejsze wzrosty w zakresie wolnych miejsc pracy i dalsze zyski w sektorach takich jak opieka zdrowotna powinny nadal wspierać relatywnie silniejszy rynek mieszkaniowy. Calgary od jakiegoś czasu nie boryka się z, z wyzwaniami podażowymi, ale zapasy odsprzedaży zakończyły się w dwa tysiące drugim roku w najniższych poziomach od czasu kryzysu w dwa tysiące piątym roku. Chociaż oczekuje się, że niektóre wyzwania związane z podażą zostaną rozwiązane przez nowy sektor mieszkaniowy, nie wskazane, że obecny poziom budowy w stosunku do wielkości populacji stworzy scenariusz, w którym zobaczymy zbyt dużą podaż na rynku. Biorąc pod uwagę te czynniki, C R E B prognozuje sprzedaż na poziomie ponad dwadzieścia pięć tysięcy unitów w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i nadal oczekuje, że poziomy będą wyższe niż aktywność odnotowana przed pandemią. Chociaż Calgary i Edmonton nie są odporne na skutki inflacji i wyższych stóp procentowych kredytów, nie doświadczy takiego samego wzrostu cen i nie oczekuje się, że przejdą przez ten sam poziom spadków. Ponadto dzięki wyższym cenom towarów, zmiany migracji między prowincjami, względnej przystępności cenowej, Alberta nie będzie musiała stawić czoło dostosowań, jakie inne części kraju będą miały.
Jeśli szukasz bardziej szczegółowego raportu, mogę Ci to prześleć, a jeśli zastanawiasz się nad kupnem, sprzedażą, przeprowadzką się lub inwestycją, skontaktuj się ze mną bezpośrednio, a pomogę Ci popro- poprowadzić kompleksową strategię, wykorzystując nowoczesne technologie, media społeczne i trendy.